W poniedziałek piętnastego kwietnia rozpoczął się drugi etap pierwszej fazy przebudowy strefy Rondo-Rynek w Katowicach.
W ramach tego etapu zaplanowane jest wybudowanie nowych ulic, modernizacja już tutaj istniejących w układzie drogowym pomiędzy rondem a rynkiem. Pierwsze prace skupione są na północ od ulicy Piotra Skargi w kierunku bloku Superjednostka. Trzeba się liczyć z pewne, pewnymi ograniczeniami w ruchu i tak dojazd do parkingów podziemnych w Superjednostce, parkingu zlokalizowanego przy hotelu Silesia i e, sklepu handlowego Społem, który działa tam w okolicy, jest zorganizowany od ulicy Piotra Skargi przez podjazd przy, zaraz przy samym budynku hotelu Silesia. Dojazd do budynków mieszkalnych Superjednostki i do Korfantego sześć jest, jest realizowany od strony Alei Korfantego. Wjazd pomiędzy B W A a dawnym Michalikiem, tam jest otwarte, otwarty przejazd, tak aby mieszkańcy mogli tamtędy przejeżdżać. W ramach tego etapu zostanie zmodernizowane gruntownie koryto rzeki Rawy. To takie największe wyzwanie, które czeka drogowców na samym początku. Prace na placu Obrońców Katowic już się rozpoczęły. Pomnik harcerzy, który tam się znajduje, będzie nieznacznie przesunięty. Czeka nas także budowa ulicy Śródmiejskiej. To ulica, która połączy właśnie ulicę Piotra Skargi z ulicą Chorzowską, będzie alternatywą dla, komunikacyjną alternatywą dla Alei Korfantego. Zostanie zlikwidowana ulica Skośna, tym samym ulica Mickiewicza stanie się ulicą Ślepą. Równolegle do prac związanych z przebudową rynku Miejski Zarząd Ulic i Mostów prowadzi gruntowne prace remontowe na dalszym odcinku ulicy Piotra Skargi. W związku z tym przesunięte zostały przystanki, które są tam zlokalizowane. Znajdują się one na ulicy Mickiewicza, część na ulicy, na ulicy Sokolskiej i ten remont potrwa dwa miesiące, a cała przebudowa tego etapu e, trzeba liczyć się, że przynajmniej do jesieni przyszłego roku. Koszt tego etapu to osiemdziesiąt pięć milionów złotych. Zalecamy, aby na bieżąco śledzić i miejskie informatory, i strony, stronę internetową, a także media, bo będziemy na bieżąco informować mieszkańców o zmianach, czy to w komunikacji, czy zmianach organizacyjnych w ruchu w rejonie Śródmieścia.